Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć. Niedziela, szóstego lipca. Pan za was walczyć będzie, wy zaś milczcie. Druga Księga Mojżeszowa, czternasty rozdział, czternasty wiersz. Puść drążek kierowniczy. W ramach szkolenia lotniczego Susan Smart odbywała swój trzeci samodzielny lot. Gdy na wysokości tysiąca pięciuset metrów wykonywała pewien manewr, jej samolot Cessna sto pięćdziesiąt wpadł w korkociąg. Spadając, Susan zaczęła kręcić się wokół własnej osi. Przez chwilę daremnie próbowała przejąć kontrolę nad samolotem. Wtedy przypomniała sobie słowa instruktora, które dotyczyły dokładnie takiej sytuacji. Puść drążek sterowniczy. By to uczynić, trzeba jednak mieć odwagę i wiarę w skuteczność takiego niecodziennego zachowania. Susan kilkukrotnie musiała sobie powtórzyć w myślach. Puść! W końcu podniosła ręce do góry i ze strachem czekała, co się dalej wydarzy. W ciągu kilku sekund samolot ustabilizował swój lot. Cessna opadła mniej więcej o dziewięćset metrów w tym czasie. Później Susan opowiadała, że tego dnia nauczyła się ważnej lekcji w swym życiu. Gdy w sytuacji kryzysowej wydaje się, że nad wszystkim tracimy kontrolę, Bóg przypomina nam swoje obietnice. On chce, bym puściła drążek sterowniczy mojego życia i zaufała wyłącznie Jemu samemu. On zawsze zaprowadzi mnie na właściwą drogę. To jest Jego niezłomna obietnica. Puść drążek sterowniczy. Pozwól, by Bóg kierował twym życiem i to nie dopiero wtedy, gdy wszystko się psuje. Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Psalm trzydziesty siódmy, piąty wiersz.